Witajcie i również ja się teraz obkupiłem. W tym tygodniu przywiozłem kolejną 25 BK+. Ładne ziarno oraz 25 prosa takiego tego mniejszego. I zwykle im właśnie mieszam 50 na 50, czyli jeden garnek tego, jeden garnek tego. Taką proporcję dostają już docelowo. Dodatkowo im domieszałem jeszcze Multivit. A w międzyczasie dokupiłem sobie do pielęgnacji miętal, bardzo dobry preparat o zapachu mięty. Ładny zapach jest, chłoni oczywiście też wilgoć. Tutaj dzisiaj przyszło cegła z MDM-u. Nie dotarło jeszcze wiadro <clears throat> grytu z Rondfrida. Prawdopodobnie trafiłem na jakiegoś przepakowywacza na Allegro, który oczywiście no, nie miał tego na stanie, tylko wyślę dopiero jak sprowadzi, bo to właściwie norma na tym portalu. I za chwileczkę przejdziemy do gołębnika. Dzisiaj zrobiłem porządki, dokładniejsze, zestaw posprzątaj się teraz jest poprzywieszany, żeby nie był pod nogami. I akurat jest też pod dachem, nie będą na niego robiły. Tutaj dzisiaj również przyszło lizawka dla bydła. Postawiłem im pod gołębnikiem. Biurka nie będę akurat wywalał, bo przyda się właśnie na takie rzeczy, żeby coś postawić albo żeby coś wstawić. Jeszcze muszę te palety na razie zostają, to drzewo muszę wynieść do piwnicy. I generalnie jest porządek. Tutaj nie widać, żeby miały póki co kolejne jajka, ale już widać, że sobie posprzątały po swojemu od mojego ostatniego razu. No tu nie były.
Tu siedzi młodzik z tatusiem, ale tu nie mają jajek, bo jajka właściwie młody jest już kolejny tutaj. Oczywiście ona siedzi. Tak, tak, pokaż go. Pokaż go. O, przynajmniej jeden jest. A były. Czyli drugi prawdopodobnie albo się nie wykluł, albo jajko było niezalężone. To jest taki domek dla kota, który ocaliłem, wykorzystałem jako gołębnik i sobie tutaj siedzą. Założyły sobie gniazdo. Tu zaraz zerkniemy, czy te coś mają, czy tylko udają. Oczywiście, że nic nie mają. Trochę sobie też nanosiły. Oczywiście jestem tu w wieczorowej porze, dzisiaj sobie latały. Samczyk. Tutaj młodzież. Nie wiem, czy będzie to czysty, taki duży śląski tarczowy, czy mniejszy. Siwka sobie tutaj siedzi na palecie. Ta sobie na worku usiadła z jajkami, ale nie będę jej już teraz <laughs> tego zabierał. No jak już siedzi, to niech siedzi. Najwyżej jak młode się wyklują, to ją tu przeniosę gdzieś razem z nimi, żeby nie pospadały. Tutaj siedzą jeszcze. Ten kok siedzi tutaj za paletą. Sobie miejsce znalazł. Jedno też mają. O, tu sobie miejsce znalazł. Ale też tylko jedno mają. Jest właśnie z tym w parze. Tutaj samiczka tarczowa. Już zacząłem też powoli <laughs> wywalać niektóre rzeczy. Wszystkiego od razu nie wywalę. Chociaż może wykorzystam ten styropian do wylewki. Tu młodziki już całkiem, całkiem duże. Już latają, ale jeszcze na dachu nie były.
Siedzą sobie z rodzicami. Tutaj wyjście jest <laughs> zamknięte, bo mogłyby tędy wychodzić, ale to ja chcę decydować, kiedy wychodzą, a kiedy nie. Bo jak będę codziennie by miały otwarte, to w końcu by się jastrząb by zmrowił, albo sąsiedzi by mogli mieć pretensje, a tak to jak wychodzą co kilka dni, to zawsze jest inaczej. Tam sobie siedzą. Te wszystkich jest tu. Wilgotność i temperaturkę mamy tutaj 9,7 C, wilgotność 60%. Nie jest źle. Dorosłych jest tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Czyli wszystko się zgadza. Ta już prawdopodobnie przyszła i została już na stałe. Spodobało jej się. Tak więc podobnie jak te gołębie na tamie, tyle że sobie wybrała miejsce u mnie, a nie na wolności. Taki drobniutki gołąbek, ogonek mu już odrósł. Tu sobie lata ile chce, nikt jej nie goni. Tak jak ten łobuziak. Tak, tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak. Aha. Twój dzióbek jest za słaby. Nie masz takiej siły. I się ciebie nie boję. No, będą w sumie dwa filmy dzisiaj, bo ten też wejdzie. No, wcześniej wejdzie oczywiście film z Jeziorska, który tam nagrałem. Te zguby, które tam sobie wybrały życie i żyją. Ale jak im tak odpowiada, to mają do tego prawo. Nikt ich nie zmusza, to ich wola. No, praktycznie wygląda jak ojciec, ale nieco się różni. Mamy trochę mniej koloru białego, ale a reszta się zgadza. No mam nadzieję, że ten młody wyjdzie taki jak samica. Przynajmniej tak bym chciał. Pozdrowionka dla wszystkich. Za jakiś czas znowu coś nagram, jak się coś zmieni.